Cześć dzieciaczki. Dzisiaj będziemy rozmawiać o drugich butach Tracy'ego McGrady'ego, które tu mam, T-Macach Millennium. Kolorystyka, którą to posiadam, jest kolorystyką będącą hołdem do występu McGrady'ego w meczu gwiazd, w którym zrobił to,
Tracy McGrady going baseline and gets it to Ben Wallace. The matchup, Davis flips it back. Shot clock down to five. McGrady puts it off the backboard and it's put down.
no, jak już przeleciało. Odwołaniem do tego jest oczywiście i to, co tam robił, robił w T-Macach jedynkach. Więc wiecie, nie bez powodu tak się hypowałem tymi butami. Co do samych butów. Eee, buty są, nie wiem, połączeniem i tworem po wielu latach już ma-, tego, jak McGrady nie gra w N B A i nie jest czynnym zawodnikiem. Pracuje w różnych studiach, czy to w T N T, czy czasami w E S P N-ie się pojawi, czy czasami w studiu u Shaka, Chucka i Kennego. No ale on już zawodniczą karierę skończył. Niestety skończyła ona się szybciej przez kontuzję, co po prostu łamało moje serce, bo Houston miało w składzie jego, miało Yao Minga, e, Rona Artesta, A K A, e, Metta World Peace'a, A K A Panda Friend. I tak, on zmieniał nazwisko na Metta World Peace, a potem na Panda Friend. A był na Metta World Peace zmienił po tym, znaczy po tym, jakiś czas po tym, jak wywołał największą bójkę w historii N B A, gdzie zawodnicy bili się z zawodnikami, z sędziami, z yy, fanami w-, na trybunach, przede wszystkim on! <laughs> Więc Metta World Peace raczej nie pasowało do niego. I zmiażdżył Hardenowi głowę, co wyświetla się tutaj.
Oh, that's disgraceful.
No, przechodząc dalej i do samych butów. Mamy w nich w podeszwie wewnętrznej boosta. Boost jest fajowy, ale to już wiecie. Co do podeszwy zewnętrznej. Mamy tutaj utwardzaną gumę syntetyczną, ale dużo, ym, bardziej miękką niż tą w T-Macach jedynkach, na które patrzę, bo leżą tam. Nie. Co do podeszwy, mamy tu taki piękny zabieg. Jest to nawiązanie właśnie do tego meczu gwiazd, o którym mówiłem. Ech, czyli McGrady występował w składzie drużyny Wschodu z numerem jeden. Piękne, piękne. Ja to się jaram tą podeszwą.
Co do samej mm, cholewki, jest tu skóra syntetyczna z dużą ilością tak naprawdę otworów, które być może widzicie, być może nie. E, zrobimy też jakiś najazd na to. Jakąś przebiteczkę też pewnie teraz w tym momencie leci. I mimo że tego, że to jest skóra syntetyczna, tak jak w T-Macach jedynkach, to jest to zupełnie inna skóra. Dużo bardziej miękka, dużo bardziej oddychająca, pewnie przez te dziurki i naprawdę, naprawdę mięciutka, wygodna. Na pewno nie jest to <laughs> skóra cielęca, ani skóra z pyty kangura, ale jakościowo bardzo dobra. No to co, dzieciaczki, przejdziemy do oceniania butów, jak McGrady przeszedł do Houston. Zaczniemy od wygody. Co do wygody. No, no, muszę przyznać, że buty są wygodne. Naprawdę jestem nieziemsko zaskoczony. Ja nie byłem świadom, ja nawet gdy je kupowałem, a kupiłem na kosmicznej przecenie, bo dałem za nie mniej niż trzydzieści albo mniej procent retailu. Retail sześćset siedemdziesiąt dziewięć złotych, więc cena naprawdę dobra. Bo tak jak mówiłem, jak dopiero powiem w jednym odcinku, sześćset siedemdziesiąt dziewięć złotych to za dużo za buty. <laughs> Zdecydowanie. I jak kupowałem, nie byłem tego świadom, jakie to jest wygodne. Nie wyglądają na wygodne. Te buty naprawdę nie wyglądają na wygodne. A są. Są i to bardzo, bardzo, bardzo wygodne buty. Spokojnie mogę dać im pięć. Naprawdę. Mogę dać im pięć za wygodę. Co do innowacyjności. No, poza kolorystyką, która jest kozacka i są jedne z niewielu butów wydawanych w różnych kolorach. Mam tu na myśli na przykład Kyrie Confetti. Um, ale to już było, więc to nie jest innowacyjne. Ale pierwszy raz mamy wydawane buty od jakiegoś koszykarza po tak długiej przerwie. No, tak naprawdę McGrady skończył grać w roku dwa tysiące czternastym, kiedy został podpisany do San Antonio na playoffy, które przez rzut Raya Allena, ten tu,
Should the Spurs foul? Should Miami go for the three right away?
Just attack the basket.
James catches, puts up a three. Won't go. Rebound Bosh. Back out to Allen. His three-pointer. Bang! Tie game
Houston, przepraszam, San Antonio przegrali z Miami. Patryk pewnie w tym momencie się śmieje, Pawłowski. Ale no niestety. I czy te buty zasługują na wysoką ocenę w innowacyjności? <laughs> Nie, w mojej ocenie nie zasługują. I niestety, no muszę dać im cztery. Tylko cztery. Nie no, przecież jakbym powiedział, że nie zasługują na żadną, to bym nie dał, ale no trochę... Nie widziałem reedycji po tylu latach żadnych butów koszykarskich. Widzieliście, żeby wyszły tymi Duncany albo Garnety? Pamiętacie takie buty, jakie Garnett miał? Pewnie nikt z was nie pamięta. No właśnie. Znaczy, trzeba przyznać, że po latach wydają reedycje, tak jak Jordany, czy ta seria Protro od yy, Kobe'ego Bryanta i Nike, ale kompletnie nowe buty. No jeszcze Kobe A D. A dobra, pomijmy to. Więc cztery. I przechodzimy do amortyzacji. Boost, wygodna podeszwa, znaczy stabilizująca podeszwa pięć, elo. Krótka, zwięzła decyzja. No i moi drodzy, czy te buty mówią Patryk? Uhu, tutaj to jest po kozaku. Jak? Jeśli kiedyś ustawiałem skalę do pięciu, tutaj powinna być do pięciuset. Bo nigdy na żywo to jest w ogóle inna jakość. Te złote aglety. Tak, aglet to zakończenie sznurówek, gdyby ktoś nie wiedział. Dwa różne buty i ta podeszwa i daje sześć na pięć. A w sumie mogę dać więcej. No to jest sześć i pół na pięć. sześć i pół na pięć daje. sześć i pół. O, bo to jest kozak. I cena do jakości, no niestety, tu już jest troszkę ubogo, no bo niestety te buty nie należą do tanich, można je wyrwać taniej, ale no retail jest troszkę przegięty. I muszę dać cztery. Jak widzicie, buty kończą z oceną dwadzieścia cztery i pół na pięć, na dwadzieścia pięć, więc są to najwyżej oceniane buty na moim kanale. Fanboystwo trochę to podbiło, chociaż zobaczcie, że to są najwyżej, a poprzednie T-Mac jedynki były najniżej ocenianymi butami na moim kanale. Więc wszystko zamykamy jedną wielką klamrą. Dzięki dzieciaczki i do zobaczenia. I kupujcie sobie takie piękne buty. Pa!